Bardzo oczekiwane przez społeczności lokalne w szczególności i są dostrzegane też przez samorządowców, którzy działają szczególnie na terenach swoich gmin. Dostajemy liczne bardzo sygnały związane z tym, aby właśnie wybudować kawałek chodnika, doświetlić przejście, założyć sygnalizację świetlną, która będzie tamowała ruch, kawałek ścieżki rowerowej, który też się pojawia, poprawić wiaty przystankowe i w ogóle zajezdnie autobusowe. Także to są wszystko, wydaje się, małe rzeczy, ale bardzo istotne właśnie ze względu tego bezpieczeństwa podstawowego. Wszyscy chcemy, aby drogi były po prostu dla nas bezpieczne, abyśmy nie stanowili, żebyśmy unikali tam realnych zagrożeń, które na nas czyhają i je minimalizowali w postaci właśnie takich inwestycji, raz większych, raz mniejszych. dwanaście punktów w obecnej chwili na mapie województwa lubuskiego, które przejdzie tą metamorfozę, można powiedzieć.
Taki chodnik często decyduje o tym, kto jest bezpieczny, a kto nie jest bezpieczny na drodze, czyli niechronieni użytkownicy ruchu muszą mieć poczucie bezpieczeństwa, korzystając z infrastruktury drogowej, a chodnik jest tego najlepszym przykładem. Czy od wielu lat obserwujemy spadek śmiertelnych zdarzeń na drogach na terenie województwa lubuskiego, niemniej nadal każda ofiara śmiertelna jest to, czego my nie chcemy mieć zapisane w statystykach, a zatem wszelkie starania po to, abyśmy takich statystyk nie musieli prowadzić i żeby w końcu pojawiła się w rocznym sprawozdaniu wartość zero ofiar śmiertelnych na naszych drogach. To jest ten cel, do którego zmierzamy. E, najprościej jest zawsze do swojego samorządowca, do wójta, do starosty, do sołtysa. E, on w ramach posiadanych kompetencji może się zwrócić zarówno do Urzędu Marszałkowskiego, jak i do Zarządu Dróg Wojewódzkich. Każda droga jest dobra, byleby ta informacja napłynęła. Wówczas możemy podjąć starania zmierzające po pierwsze do oceny zasadności danego rozwiązania, bo nie zawsze pomysły mieszkańców dają się albo zrealizować, albo poprawiają bezpieczeństwo. Też tak bywa. Później należy stworzyć inżynierię finansową pod realizację i tak jak dzisiaj podpisać umowę i wykonać zadanie.
No, największa inwestycja w ramach tych dwunastu inwestycji to jest budowa ciągu pieszego na odcinku Jasieniec-Trzciel. To jest droga wojewódzka sto trzydzieści siedem. Tu szacujemy wartość na około pięć milionów, ponad trzy kilometry ciągu pieszego, który bezpiecznie pozwoli połączyć miejscowości, które tam się znajdują, czyli Jasieniec i Trzciel, a także ośrodek pomocy społecznej i korzystać, poprawić bezpieczeństwo użytkownikom ruchu pieszym, ale też rowerzystom. Tam mieliśmy przypadki też wypadków śmiertelnych na tej drodze, jeżeli chodzi o potrącenia rowerzysty, dlatego też ten, ta dokumentacja jest przygotowana i w tym momencie będziemy <clears throat> szykować postępowanie przetargowe i będziemy próbowali, mam nadzieję, skutecznie wybrać wykonawcę robót budowlanych. My założyliśmy termin realizacji na tych, na tych inwestycjach na ten i przyszły rok. Akurat ta inwestycja, o której mówiłem, jest przewidziana na dwa lata. No to wszystko będzie zależało od tego, kiedy pokończą się procesy dokumentacyjne, czy uda nam się w pierwszym postępowaniu wybrać wykonawcę robót budowlanych, czy będą składane oferty, o jakie one będą wartości. Większość tych inwestycji chcielibyśmy skończyć, takie mamy zamierzenie w roku bieżącym, Żeby jak najszybciej oddać te inwestycje do użytkowania przez uczestników e, niechronionych ruchu drogowego, ale no, to będzie uzależnione od, od kilku czynników, o których wspomniałem.